Nie wpadnij w pułapkę produktywności. Kiedy skończyłem dziewiętnaście lat, to miałem najbardziej produktywny okres w swoim życiu, ponieważ w trakcie wakacji przeprowadzałem się do nowego mieszkania, które na dodatek remontowałem, przygotowywałem się do maratonu oraz brałem udział w swoim pierwszym startupie. Pamiętam, że wtedy wracałem do domu i po prostu gapiłem się jak głupi w sufit, ponieważ ciągle czułem, że mogę więcej. Ciągle czułem, że jestem niewystarczający. Ale na szczęście na dziewiętnaste urodziny dostałem tą oto książkę. Kompletnie zmieniło to moją perspektywę, ponieważ pokazało błędy myślenia, z którymi nie spotykam się tylko ja, tylko naprawdę miliony ludzi na świecie. To pozwoliło mi wprowadzić hamulec do mojego systemu produktywności. Nie naciskać tylko gazu, ale umieć też zwolnić. Nie ma w tym absolutnie nic złego. Możesz pracować bardzo dużo i być szczęśliwym, ale musisz wiedzieć, jak podchodzić do pracy, aby była optymalna. A ta książka jest jednym z pierwszych kroków do tego, więc polecam Ci ją naprawdę <laughs> przeczytać z całego serca.